Żyjąc w tym kraju, my jesteśmy przekonani, że musimy sobie zasłużyć na Bożą przychylność poprzez wypełnianie przykazań, uczestniczenie w rytuałach, robienie różnych rzeczy. Ale przyjacielu, jestem tutaj, żeby powiedzieć ci, że to nie jest prawda, ponieważ 2000 lat temu na ziemię przyszedł Jezus Chrystus, ucieleśniony żywy Bóg. I przyszedł na tę ziemię po to, aby zbawić każdego człowieka. Z czego? Z twojej osobistej wiary. Dziś możesz podjąć decyzję, że przyjmujesz to, co On dla ciebie zrobił i nie będzie dłużej zasługiwania. Nie będziesz musieć zasłużyć na Bożą przychylność, ponieważ On na krzyżu powiedział: wykonało się. On wykonał wszystkie uczynki, wszystkie przykazania, wszystkie rytuały zamiast ciebie. Jezus nie przyszedł tutaj na ziemię stworzyć kolejny system religijny, katolicyzm, protestantyzm czy świadków Jehowy. On przyszedł tutaj dokonać duchowego wydarzenia, zbawić każdego człowieka, spowodować, że każdy człowiek jedynie swoją wiarą będzie mógł